A tylko że konsola ma jedną wielką zaletę. Lepiej się gra i najczęściej gier się nie zostawia w połowie czy coś w tym stylu jak na P C.
Dobra, niech mi ktokolwiek wytłumaczy, jak to niby działa. Konsola wydziela feromony jakieś i gra się lepiej, częściej? No, nie wiem. No i od kiedy to konsole mają pełne wsparcie dla klawiatury i myszki, że się lepiej gra?
Konsole mają coś, czego P C nie ma. To używki. Moż...
Gościu, nie jestem pewien, ale chyba używek nie powinny, nie powinieneś brać używek. One są niebezpieczne dla twojego zdrowia, ale... Wracając do komentarza.
Można zaczekać i wyrwać grę taniej. Dodatkowo nie jestem skazany na to, że będę miał problem z odpaleniem gry za kilka lat, bo się nie chce zainstalować, co się zdarza z starszymi tytułami na P C.
Ech, dobra, po pierwsze, gry na P C także tanieją. I to często lepiej niż na konsolach. Ale fakt, nie odsprzedasz ich. No to no, w sumie to nie jest problem, jeżeli na konsoli i tak byś kupował cyfrowo. No, co do odpalania starszych gier. Znowu mam tu Raymana dwa odpalić, Commandera Keena, Baldur's Gate'a, Fallouta. Przypominam, że P S cztery nie odpala gier z poprzedniej generacji. I to jest naprawdę idiotyczne komentarze w tym stylu. Yy, nie odpalę gier za kilka lat. A konsola nie odpala nawet... Szkoda szczępić ryja o tym.
Jedyna konsola, jaką potrzebuję P C M R, to Switch.
Jeszcze chwilka, jeszcze tylko trochę i to zdanie przestanie być prawdą. Po prostu poczekajcie na lepszy emulator.
Pecetowiec równa się biedek, a więc pirat. Ukośnik. Konsolowiec równa się prawdziwa klasa średnia wyższa. Człowiek cywilizacji zachodu.
O jacie. Ten człowiek wynalazł sposób na stanie się bogatszym. Ludzie, słyszeliście go. Szybko kupujcie konsolę. Przestaniemy żyć w biedzie i brudzie. Przestaniemy piracić. Szybciej. Róbcie to.
Ja na P C gram, bo są mody X D.
I cheaty, i piraty.
Nie żeby coś, ale na konsolach też są piraty i cheaty. Ale nie ma modów poza tymi dwoma grami od Bethesdy, więc... E, no.
W skrócie, konsola to po prostu tania jednostka z odpowiednią kartą graficzną.
Coś tam, coś tam, mnie interesuje tylko jedno.
Dobre gaming P C zawsze będzie po około pięć tysięcy złotych.
Kuźwa, kolejny. Dajmy losowo wysoką liczbę, aby było, że P C to taki dla bogatych, drogi taki. Ech, nie, ale co ja się będę po raz enty powtarzał? Nie jestem drzewem.
Jesteś mega zjebam, bo P C jest leża, a jeśli jesteś pojebany i nie umiesz go złożyć, to nie moja wina.
Ja to tak tylko dla równowagi, żeby się z takich ancymonków pośmiać. Y.
Też wolę konsolę ze względu na wygodę i fakt, że nie muszę się martwić, czy konsola będzie spełniać wymagania tych, tylko wkładam płytkę i gram.
Ech. No mnie trochę dziwi, że tak trudno ogarnąć podstawowy hardware. To nie jest jakaś wielka filozofia. Raz dobrze złożysz i masz spokój na więcej niż cała konsolowa generacja. Przypominam, hardware w konsolach się nie zmienia, w P C może. W konsolach jest zawsze ten sam, chyba że jakieś P S Pro, ale to już osobna konsolka jako tako. No przypominam też, że G T X siedemset sześćdziesiąt, któreś tam z serii sześćset radzą sobie no, lepiej od obecnych konsol. Przynajmniej podstawowych, a są one od nich starsze. Chyba też nie muszę dodawać, że wydana rok seria dziewięćset G T X-ów bez problemu miażdżyła konsolę. I do teraz pozwalają na tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt F P S-ów. Może po prostu konsolowcy nie wiedzą o opcjach graficznych? A kij ich tam wie.
Oczywiście, że konsola lepsza od gier.
No, P C nie da ci tego kinowego doświadczenia z kinową ilością ramek obrazu generowanego na sekundę. No, no chyba że sobie tak ustawisz.
Bądźmy szczerzy, konsola to gówno, lepiej złożyć sobie pieca i mieć sprzęt uniwersalny, na którym możemy robić więcej niż tylko grać. Jeżeli chodzi o gry, to konsola bije P C.
Zaraz, konsola ma lepsze gry od P C? O jacie! Idę zobaczyć, ile tam świetnych C R P G-ów jest. Jak ja uwielbiam ten gatunek. Zaraz. Czyżby on miał na myśli ten gatunek, który to on najbardziej lubi? No fajnie, że wszyscy robią to samo.
Na pewno nie mocniejszy od mojego aktualnego lapcia.
Szkoda, że ten twój laptop nie odpali tak wyglądających gier jak Ghost of Tsushima czy The Last of Us Part dwa. Uśmieszek. Jeżeli konsola o mocy jeden kropka osiem teraflopa otrzymuje takie gry jak Uncharted cztery, God of War czy Spider-Man, to ciekawe, co te level obrazy wycisną z P S pięć.
Ahaha, wiecie, no, tych gier nie ma na P C. A, a, ale mu powiedzieliśmy. Nie zagra sobie w gierki na ko-, naszą konsolkę. Ahaha. I zaczekać na emulator.